Ja określam siebie ostatnim Mohikanin, w przenośni oczywiście, ponieważ z pierwszego kierownictwa artystycznego zostałem sam. Wszyscy są już po drugiej stronie chmur. Wanda Kaniorowa, Czesław Chyżyński, Andrzej Kanior, Iga Wachowiak, Teresa Curzytek. Ci ludzie już odeszli. Zostałem ja tylko. Pracowałem w operetce. Dawniej to się mówiło operetka w domu żołnierza. I kiedyś przyszła pani Wanda Kaniorowa do naszego dyrygenta i mówi, że potrzebuje na wyjazd skrzypka pierwszego. Dyrygent powiedział, proszę popatrzeć, o ten blondynek, mówi, tam szczupły to siedzi, to mój uczeń. Poszedłem na próbę.
Prawo, lewo, proszę Heniu, kapela.
Trzy próby. Pojechałem do Francji. Podobało mi się w tamtych czasach pojechać za granicę. W 1959 roku miałem pierwszy kontakt z Wandą Kaniorową. Po powrocie wróciłem normalnie do operetki, do pracy, za pulpit. W orkiestrze grałem. Za kilka miesięcy następny wyjazd, znowu przyszła. Pojechałem następny raz i od tego następnego razu na 44 lata zostałem w zespole.
Wyprowadzenie na koło. Przemek, odwracasz się przodem do kierownika. I...
Zespół istnieje od 65 lat. My tu jesteśmy pewnymi spadkobiercami tego wszystkiego, co zostało wcześniej założone i zrobione, ale też i spadkobiercami aktywnymi, starającymi się to wszystko rozwijać w sposób, jak tylko jest to możliwe, najlepszy.
Wanda Kaniorowa była wielką pasjonatką. Od niej nauczyliśmy się, jak pracować, punktualności, rzetelności w tego rodzaju pracy.
Bardzo się cieszę, że młodzież lubelska dzięki swojej naprawdę ciężkiej pracy mogła zwiedzić kawał świata. I to jest dla nich jakaś największa nagroda chyba za wszystko.
Pójdę do młyna, zastawię wodę. Pójdę do młyna, zastawię wodę. Będę łapała swoją urodę. Będę łapała swoją urodę. Jeszcze nie dosła, woda już stoi. Jeszcze nie dosła, woda już stoi. Jak ty się, Janku, ludzi nie boisz. Jak ty się, Janku, ludzi nie
W dzieciństwie miałam trochę żal, może tego nie rozumiałam, że jesteśmy z siostrą traktowane trochę surowiej, bo jesteśmy wnuczkami, prawda, więc to nas do czegoś zobowiązuje. Jako babcia w zespole to nie była babcią, to oczywiście mówiłam do niej babciu i tak dalej, ale mówię, na każdym kroku spotykałam się z takimi właśnie rzeczami, których jako dziecko nie bardzo rozumiałam, dlaczego nie mogę dostać na loda na wyjeździe, prawda, na przykład, no bo nie mogę dać tobie, bo są inne dzieci i musi być sprawiedliwie, wymaga się od ciebie zawsze dużo więcej. Ale tak jak mówię, zupełnie prywatnie, to nasze życie było cały czas związane z zespołem.
Od niej nauczyli się ludzie, którzy później zostali choreografami. To był Andrzej Kanior, jej syn, Ignacy Wachowiak, Janusz Litko. Teraz na przykład Bożena Baranowska, Monika Pacek. Stąd ta solidność, stąd ta pasja do zespołu. Wszystko to się wzięło właśnie od Wandy Kaniorowej. W 1980 roku odeszła.
Zespół był moją rodziną. Dzieciaki były moje dzieciaki, ich osiągnięcia moimi, ich radości moimi radościami, ich smutki też.
21 lat liczy zespół pieśni i tańca Ziemi Lubelskiej. Znany w kraju i za granicą, gdzie odnosił liczne sukcesy. Występował w setkach miast, miasteczek i wsi. Koncertował ponad 2000 razy.
Czym dla mnie jest zespół? Zespół było całe moje życie.
Pierwszy moment, kiedy stałam przy drążku, to pamiętam. Czarną tunikę, baletki, bo to był wymarzony kostium każdego tancerza. Bardzo wysoko ustawiony drążek, no i instruktor, którym instruktorem był mój tata.
Jestem tutaj tak długo, że już czuję się tak, jakby to była moja rodzina.
Jest tu tak naprawdę wiele pokoleń, o którym na pewno dużo osób wspomina. Jest tu bardzo dużo małżeństw.
Tancerze żenią się z tancerkami, po czym przysyłają kolejne swoje dzieci do zespołów i tak naprawdę z pokolenia na pokolenie zespół się rozrasta.
Miałyśmy wtedy 6 lat. Rodzice stwierdzili, że grzechem by było, gdyby nasze talenty się zmarnowały. Byłyśmy bardzo ruchliwe, bardzo żywe, lubiłyśmy śpiewać, wierszyki recytować w przedszkolu, także predyspozycje miałyśmy od samego początku.
Najprzyjemniejsze wspomnienia. Na pewno pierwszy wyjazd w 2001 roku, gdzie byłam jeszcze małą dziewczynką i to było na tyle trudne, że jechaliśmy na Ukrainę i mieszkaliśmy tam u rodzin. Nie w hotelach czy w jakichś pensjonatach, tylko u rodzin. No i oczywiście żadne z nas dzieci nie znało języka. Byliśmy przekonani, że będziemy mieszkać po dwie, po trzy osoby, a na miejscu się okazało, że będziemy mieszkać sami, więc oczywiście wielki płacz, wielki stres. No a potem płacz, jak się wyjeżdżało, bo to już były takie nasze rodzinki. Zawsze na wyjazdach, jak jeździmy do rodzin, to zawsze będąc tam, to mówimy do siebie, do kolegów, że a moja mama z tego i tego domu. To są tacy nasi rodzice na chwilę obecną.
Byliśmy wtedy w Bułgarii. Był zespół francuski i tam Jean-Claude, taki Francuz z zespołu, grał na perkusji, na takim bębenku i drugą ręką na fujarce grał. Tak właśnie z tego taki był to folklor ich. I proszę sobie wyobrazić, tam w Bułgarii zaprzyjaźniliśmy się naprawdę bardzo, bardzo serdecznie. Za każdym razem do Confolens, do Francji, jak my jeździliśmy tam kilka razy na festiwal, to ja u niego spałem. Przyjechał potem do Polski, ja u siebie gościłem jego, także to autentyczna przyjaźń. Przez wiele, wiele lat pisaliśmy okazjonalnie do siebie, wysyłaliśmy karty.
A jak tak sięgam pamięcią, bo to już 20 lat mija, od kiedy tutaj jestem. Najbardziej zapadło mi w pamięć i w sercu takie wspomnienie związane z audiencją u Jana Pawła II. To było w 2003 roku. Niesamowity moment. Pamiętam, że wyszliśmy na tą aulę, stanęliśmy obok papieża, zaśpiewaliśmy Barkę i Czarną Madonnę i w zasadzie nie było nic słychać, nic nie było zrozumiałe. Wszyscy mieliśmy łzy w oczach, dławiły nam się gardła, także pamiętam, to było wspaniałe, niesamowite przeżycie.
Oprócz tego, że możemy zobaczyć jakieś zakątki świata, to przede wszystkim reprezentujemy nasze miasto, nasz region i nasz kraj. Kiedy jestem już w finałowej scenie, wiem, że skończyłam koncert i ścieka ze mnie stróżkami pot, ale wiem, że to już koniec i jestem oklaskiwana przez publiczność z całego świata. To wtedy mam takie uczucie, że jestem właściwą osobą na właściwym miejscu i czuję się naprawdę spełniona.
W ubiegłym roku zespół został nagrodzony Nagrodą Miasta Lublina za upowszechnianie kultury. No, ten rok zaowocował z kolei otrzymaniem tytułu Ambasador Województwa Lubelskiego przyznawaną przez Zarząd Województwa Lubelskiego za popularyzowanie Lubelszczyzny zarówno w kraju, jak i na świecie.
Rok jest wyjątkowy, ponieważ obchodzimy w tym roku jubileusz 65-lecia działalności zespołu i chyba po raz pierwszy potraktowaliśmy obchody jubileuszowe tak bardzo szeroko, że postanowiliśmy od stycznia już zaakcentować to nasze święto, tą naszą obecność na scenie lubelskiej. Już w styczniu daliśmy duży koncert z udziałem większości członków zespołu. Podczas koncertu Graj, Dudka, Graj. To było takie duże widowisko składające się z pastorałek, z kolęd, połączone z obrzędami, z kolędnikami. I to był taki nasz pierwsze wejście jubileuszowe. Kolejny koncert odbył się niedawno, bo 12 kwietnia. W międzyczasie, między pierwszym a drugim koncertem nagraliśmy album dwupłytowy. Też po raz pierwszy jest to wydanie grup dorosłych i grup dziecięcych. Płyta nazywa się Grajże Grajku i 12 kwietnia właśnie odbył się koncert promujący ten album i to był koncert wokalno-muzyczny z elementami tańca, też z obrzędami, więc to była kolejna taka odsłona nie tylko taneczna zespołu. W tej chwili przygotowujemy się do koncertów pod koniec maja. Będzie to prezentacja wszystkich grup dziecięco-młodzieżowych naszego zespołu, a więc to będzie święto dwudniowe młodych tancerzy, którzy zaczynają i tych, którzy już właściwie są przygotowani do tych grup reprezentacyjnych. Te koncerty odbędą się 30-31 maja i tu zaprezentujemy wszystkie grupy. Kilkanaście jest ich w tej chwili w zespole. I już takim zwieńczeniem jubileuszu naszego to będzie 22 czerwca. Będzie to duży koncert na Placu Zamkowym z udziałem wszystkich członków zespołu, tych, którzy są obecnie aktualnie członkami, plus członkowie założyciele oraz wszyscy, którzy będą chcieli wziąć udział w tym jubileuszu. Są to nasi byli tancerze, którzy przyjeżdżają właściwie na to święto z całego świata. Także to będzie ponad, myślę, że około 600 wykonawców w jednym koncercie.